Chodź potańczyć, to wystarczy. I co? I co Rumia głośno? Cały parkiet z nami tańczy. Brawo!
Energia była niesamowita, ale tak naprawdę ta energia już była wchodząc na scenę, bo wiadomo, że im dalej z koncertem idziemy w las, tym, tym fajniej i to się cały czas oczywiście rozwijało, ale już atmosfera była świetna na samym wejściu, to było piękne. Ja przez to od razu poczułem dobrą energię, atmosferę i cieszę się, że mogłem tu być. Wszystko cieszę się, że mogłem być z nowym projektem, że, że ludzie byli, dopisali, że zaczęło lać dopiero po koncercie. To świadczy o tym, że górale jeszcze dobrze to wymodlili i że, że była taka energia, która naprawdę nie zapomnę do, do końca, bo było, było świetnie naprawdę, a tym bardziej, że to jest nowy projekt, nowe kawałki i ludzie rzeczywiście byli, słuchali, wszystkim śpiewali i tańczyli. A czego może chcieć więcej artysta od tego, żeby ludzie bawili się na jego koncertach? No niczego więcej nie mogę chcieć. No, jeszcze atmosfera fantastyczna, naprawdę. My się tu jeszcze wrócimy na pewno.
Zawiozę łąskę kosić, słonko świeciło. Przysło ku mnie z jagodami, dziewce jak miło. Nazbierała jagód swą, pójdę Jasiu, to ci dom, dom ci jagód ze dzwonecka. Bo, poczekajcie. Głośno! Bojo cię kocham, bojo cię kocham, bojo cię kocham. I razem! Bojo cię kocham, bojo cię kocham, bojo cię kocham, bojo cię kocham.
Rumia, Rumia, to mi się podoba. Aż żal stąd jechać.
Chcesz zobaczyć więcej? Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.